Dzień dobry, poranny czesak językowy. O czym? Mogłoby być o waflach i o falaflach. Tylko powstaje pytanie, czy falafel, ten z ciecierzycy, rzeczywiście odmienia się w ten sam sposób jak wafel, to znaczy traci swoje e w odmianie, albo ma tak zwane e ruchome, czyli takie, które się traci. Badania statystyczne wykazują, że 80% ludzi w Polsce i po polsku mówi nie o falaflach, ale o falafelach. To świadczy o tym, że jest to jeszcze trochę obce, ale 20% ludzi mówi o falaflach. Mówił też taki, pisał Piotr Bikont. Więc kto wie, kto wie, w słowniku chyba trzeba jednak podać oba typy odmiany. A co? Spolszczajmy tak troszeczkę orientalny przysmak. Dziękuję.